No witam serdecznie, no. W ogóle blisko prawie nie dojechałem, bo już nie było rezerwy, taka bida. Już rezerwa, już zniknął zasięg kilometrów na aucie. Słuchajcie, no plany są, zobaczymy, czy się wszystko ułoży. No jak się ułoży, to kurwa nigdy więcej się nie będę musiał użerać z takimi kurwami. <laughs> Ale zobaczymy, zobaczymy, tak? Na razie żyjmy tym, co jest. Widzowie, oczywiście dużo miłości dla was. <laughs> Dużo miłości i dziękuję wam bardzo za obecność, tak?
A wiesz, jak to pikało na cały pokój, kurwa.
MRGHCW, emotka? Pokaż. To nie ja, bo to jest w ogóle takiego Discorda. Kurwa, bo organizuję tutaj giveawaya, to tylko kurwa ten, podpruta poleciała, no to musiałem towarzystwo uspokoić, aczkolwiek to nie ja. <laughs>
A właśnie widziałem ostatnio, że na twoim streamie się rzucał Dawid Rzet z Patrykiem Bandurskim, kto jest spelem.
O, bagieta.
I wyszło w końcu, który jest?
Oboje, ale większym chyba Patryk.
A, no tak myślałem.
Zostaw suba ze względu na to, że aż 99% osób nie subskrybuje. To tylko 3 sekundy, a do celu brakuje jeszcze 800 subików. Dlatego nie wahaj się, tylko zostaw subika i wracamy do odcinka.
Removing bad hair using nail cream, nie na streamie.
For reference, this is how hairy my butt is right now.
O! <laughs> Ty to pokazałeś? Ja.
Ej, dobra!
Dobra, weź to wyślij na grupę.
Wysyłam na gang czarnego, nie? Wysyłam to.
O kurwa. A oni tak do Szeliego wysłać.
To właśnie to przeczytałem, nie?
O kurwa.
Dobra, kurwa. Ej, to ma 50 milionów wyświetleń, kurwa. Ej, dobra.
O kurwa.
Ja to wysyłam Szelidze, jak będzie miał streama, nie? I on tak, co ty, kurwa?
For reference, this is...
Ej, dobra, w chuj, ej, dobra, ten film jest legendarny, bo się dobrze zaczyna, bo odpalasz. Dobra, czegoś takiego nie widziałem nigdy w życiu, nie?
Musisz mu z timeline'em czwartej sekundy wysłać.
Ej, dobra, czegoś takiego nie widziałem nigdy, nie?
Ja się popłakałem ze śmiechu, mocny materiał fuj. Ale kurwa, to jest tak znienacka, nie?
Alright, now it says
Że odpalasz i on mówi tak, on mówi 3 sekundy i nagle jest dupsko.
A on mówi, zobaczcie, jak ja mam owłosioną dupę, chłopie, i bum, i od razu pokazuje anus. <laughs> To jest, kurwa, chłopie, delivery, to mi się podoba.
O kurwa.
2,56, watch time wyjebany, pewnie 50 milionów wyświetleń, mi się srać zachciało, kurwa, z wrażenia.
O,
Ej, dobra, czegoś takiego nie widziałem w życiu, nie, jak coś.
mocny. Kurwa.
Ej, dobra, <laughs> daj mi tą, kurwa, kamerkę, przecież, bo jest kolejny film, oceń.
Masz, masz. Bo ja już się boję. <laughs> Ale jutro zasadzka na Szeliego będzie.
To jakaś piosenka. <laughs> Ale będzie zasadzka jutro.
Taka zasadzka, że chuj.
Jak coś pisałem, teraz ten sam ziomek nagrał golenie fiuta i normalnie odpalasz film i on normalnie stoi, kurwa, i ma taką pałę i stoi. Ale się ogolił, ale ma kutaska, ty.
Ale ma kurwa pyrtka, o co chodzi z jego fiutem?
Nie, dobra, ale film z odbytem to jest rozpierdol, nie?
Ej, ja już teraz nigdy chyba w nic nie kliknę, jak mi coś na YouTubie. Ja zawsze klikam, stary, jakby mi ktoś zrobił taką zasadzkę, od razu bym się nabrał.
Ej, ja już nie klikam też, w pizie to mam.
Ej!
Ej, dobra.
Ja zawsze z bomby klikam.
Ale mi się kurwa w głowie zakręciło, nie? Pyka, <laughs> tak, jest pyka? Jest, dobra.
Jest.
Czeka, tylko powiedz mu, żeby obraz włączył. <laughs> Żeby obraz włączył.
Czekajcie. Kurwa, muszę zmienić monitor.
Kurwa!
<laughs> Nie, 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 nie. Pierdolcie się, kurwy.
No chuj ci w dupę, GR97, pierdol się.
Pierdol się, ści.
Spierdalaj, kurwa, debilu jeden z drugim. Aż mi łzy poleciały i mam gwiazdki przed oczami.
Niech się!
Ochnę?
Now you're going to go up here, and this isn't actually part of it, but I wanted to give you
Nie. Nie ma chuja.
No ja.
some back story of interview talking about.
Nie ma opcji.
On se klika tak, o.
On se klika we wszystkie linki, nie?
Hella no. Whoa, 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 whoa. Alright, I'll BRB, I'll BRB.
Kurwa, pokazał, nie? Bawoda już wypierdolił szybko. Kurwa. Ja pierdolę. O kurwa, to nie ja. Bro, to ja się wypisuję, to nie byłem ja. Jak jest po niemiecku? Kurwa. To nie byłem ja. <laughs> Mnie też tak oszukano.
Ich war es nicht, ich wurde auch so getäuscht.
<laughs> Pozdro, kurwa. <laughs> Czy możesz sprawdzić moją piosenkę?
Co ty kurwa pokazujesz? Nie, to jest taki kurwa.
Ja pierdolę, dobra kurwa. Chuj afera będzie, nie? Woda wyjebał od razu. Sekundę. Ale kto tak normalny robi? Tego bociana już widzieliśmy. Ale shot od to jest mocny, no. O, już usunięty shot, już usunięty.
Nostalgia for today.
Nie było tematu, nie było tematu, pa.
<laughs> Loki.
Nie było tematu, to mi się podoba. Jakby się nic nie stało. Nie, te szoty już pousuwane, kurwa. Ale szybko poszło, kurwa. Wszystkie szoty już wyjebał, atak udany.
Ocenisz nutę? Wysyłam ci na priv, tylko nie odpalę na Discordzie ci wysłałem, zobacz, czy ocenisz nutę.
Pisać ten chłop zachowuje się gorzej niż dziecko w podstawówce.
Proszę cię.
No powiem wam, że mocny ten Southside z Lilderkiem.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, dobra, to już jest przesada, nie? To jest jakieś nieporozumienie.
Ja. Pokaż im tylko, jak wygląda ten, okienko.
A więc tak, okienko wygląda tak, nie? Wchodzisz w nutę i jest ale dwóch gej i jest w kurwę gówna jeszcze. I to jest na YouTube, jak tylko chcę powiedzieć, nie? I to jest dopiero kurwa bait, bo ja bym w to kliknął już, nie?
Ej, kolejna ofiara jest.
Ty debilu jebany. Ty debilu jebany.
To jest przesada w chuj, nie? Jest chuj przesada. Poczekaj, bo jest kolejna ofiara.
Kurwa, jakiemuś dzieciaczkowi bidnemu żeście wysłali.
Maria, kurde! Co? Jakiś debil.
Ale to też kurwa, no halo kolego, czemu masz plus 18 ustawione YouTube'a i <laughs> ci się wyświetla? Musisz mieć swoim, musisz prawdziwe datę urodzenia pokazać, inaczej możesz się kurwa lekko zaskoczyć. Nie? Jenny! Chodź ci pokażę film na YouTubie.
Pokaż jej! Weź zobacz, co ci napisałem.
Nie, chodź, chodź, widzę sobie napisałem. Patrz, pierwszy film to jest taki.
Co?
I to ma 50 baniek, ale jeszcze jest dobry, jest Ohnepixel oglądał YouTube'a ten Niemiec i odpala linki, odpala, odpala i nagle kurwa takie coś.
Ej, ale czekaj.
A jeszcze jest dobra nutka, patrz. Southside Lil Durk. Ej! Nie, przepraszam za to słowo. Nie, bo tam jest dźwięk na tej nutce, wiesz? Przepraszam za to słowo. Co?
Jak to jest możliwe?
No jak? No YouTube. No a zaczęło się od rozmowy o tych...
Ale dlaczego na przykład my dostajemy 18+ na miniaturce jest napisane tylko cenzurę i nie ma tam nic więcej, jest 18+ przez tą miniaturkę, a takie coś się pierdziela.
Witam.
Mógłbyś ocenić minutkę, Tuszol?
Jaką minutkę?
Nutkę.
Nutkę.
A, nutkę? No dobra, nie ma problemu.
Co?
Którą?
To ci wysyłam. Masz ten, na Discordzie masz.
Ja pierdolę, to zjebane.
A poczekaj, bo jeszcze jest dobry film jeden, patrz.
Jakim prawem to jest na YouTubie?
Nie, spokojnie, ale poczekaj.
Dobra,
Poczekaj, wysłałem ci lepsze. Bo od tego się zaczęło jak coś, nie? Już są ofiary na Twitchu, pa. <laughs> Tylko się w czwartej sekundzie jest niespodzianka.
Co jest kurwa?
To ma 50 baniek.
Weź sobie zobacz klip, czy możesz sprawdzić moją piosenkę. Proszę cię, zobacz klip, czy możesz sprawdzić moją piosenkę.
Bocian, czy możesz sprawdzić moją piosenkę? Pozdro.
Ja pierdolę, co jest kurwa?
Dziękuję bardzo, Tuszol, za 16 miesiąc.
Spierdalaj. Co jest?
Sparring i tak dalej.
Getson unik bana.
Myślicie głąby, że ja mam przeglądarkę kurwa na ten ekran, żebym bana dostał?
Ej, Ej, dobra, ale zobacz,
A, jebane.
Myślicie, że co, kurwa?
Bagietson kurwa wie, że trzeba odpalić drugie, a oni nie wiedzą.
Wie, no. A oni nie wiedzieli, no i to jest Sigma, kurwa.
No i to jest Sigma. Prawdziwe.
No dobra, ale widzisz kurwa linka z YouTube'a, to skąd może się spodziewać, że tam coś
Dziękuję bardzo, bo jest ofiara, patrz, cicho, cicho.
O kurwa.
No cicho.
Dawaj to.
Może ktoś jest zainteresowany. Drugi link to było to. <gasps> Tak, to szybko przejrzałam. Dobra. Uratowane na ostatnim.
Da, uratowane w chuj, ty, no co napierdoli.
Uratowane, kurwa.
Szybko przejrzał.
Ale uratowała, ty, save roku, kurwa.
Dobra, uratowane na ostatni moment. Ja ostatnio znalazłem.
Uratowane.
Ona chyba na podglądzie w przeglądarce to widziała, kurwa.
Ja nie wiem, kurwa, co to jest ostatni moment u niej, kurwa.
Ja pierdolę.
Jest nowa ocenka nuty, wiesz?
Tak, bo jest kolejna ofiara.
Dwa za darmo w cenie paliwa.
Dzięki. O kurwa. Ja pierdolę. A ty, ja myślałem, to pokazujesz, a ty, o kurwa, dobra.
Ej, skąd no reaction.
A pierdolę.